Fritidsbanken, czyli sprzętoteka sportowo-rekreacyjna. Wyobraź sobie, że marzy ci się spacer, ale taki trochę inny spacer, trochę lepszy spacer, trochę coś więcej niż spacer. No ale nie masz akurat sprzętu. No i co? Jeśli mieszkasz w Szwecji, to nie jest to problem, bo na terenie całego kraju działa Fritidsbanken, czyli taki dosłownie bank rozrywki, który pożycza, uwaga, każdemu i to za darmo. Tak, w dzisiejszym świecie jest taki bank. Nazywa się Fritidsbanken, działa na zasadzie takiej biblioteki, tylko że tam zamiast książek na półkach znajdziesz sprzęt. Na przykład narty, kije hokejowe, łyżwy, namiot, kamizelki ratunkowe i tak dalej, i tak dalej. To był wstęp do jednego z rozdziałów Spacerownika, czyli przewodnika po Wysokim Wybrzeżu w Szwecji. Spacerownik powstaje w roku 2023 i jeśli słuchasz tego odcinka na bieżąco, no to jeszcze troszkę czasu przed nami, czy trochę czasu przede mną, żeby wszystko powstało w takiej formie, jak ja sobie to wymarzyłam. No ale jeśli interesują Cię tematy outdoorowe, spacerowe, hikingowe, jeśli interesuje Cię Szwecja, życie tutaj, różne ciekawostki, kultura, ludzie. Jeżeli interesują Cię tematy outdoorowe, tematy związane ze Szwecją, a już w ogóle jeśli interesuje Cię Wysokie Wybrzeże, to zapraszam na łosiologia.pl. Zapisz się na mój Łosioletter, tak nazwałam swój newsletter. Tam na bieżąco co tydzień daję różne wskazówki, ciekawostki oraz daję ogólną informację, jak idzie z przewodnikiem, spacerownikiem i kiedy jest bardzo możliwa data, że on zostanie, ujrzy światło dzienne i powstanie. Także jeśli Cię to interesuje, to wejdź na łosiologia.pl i zostań tam z nami. A teraz zapraszam Cię do odcinka, opowiem więcej trochę o Fritidsbanken, bo to będzie jeden z rozdziałów, ale tak jak mówię, zanim przewodnik powstanie, to chciałabym chociaż o Fritidsbanken powiedzieć, bo to jest cudowny zamysł, to jest po prostu coś genialnego, coś wspaniałego i coś, co przede wszystkim jest bardzo fajne dla nas, ludzi, którzy lubią spędzać czas na świeżym powietrzu. Idziemy z tematem. Fritidsbanken, czyli ta sprzętoteka sportowo-rekreacyjna, opiera się na trzech głównych filarach. Po pierwsze, każdy może korzystać z tego banku, banku biblioteki. Po drugie, wypożyczenie nic nie kosztuje, a wybrany sprzęt możesz testować przez aż 14 dni. A trzecie to cały asortyment jest z drugiej ręki. I teraz idziemy od końca. Cały asortyment jest z drugiej ręki. No wyobraź sobie, że mieszkasz, no nie wiem, czy ty sobie wyobrazisz, jako jesteś turystą, ale wyobraź sobie, że jest sobie taki pan czy pani Szwed, mieszkają tutaj sobie, jeżdżą na nartach, mija 10 lat, już nie jeżdżą na nartach, albo mają jakiś sprzęt nieużywany, albo po dzieciach, albo swój, albo kupią sobie nowy, albo po prostu no coś tam w garażu zalega. Zamiast to wyrzucać, czy gdziekolwiek sprzedawać, mogą to oddać do takiej właśnie biblioteki, tak samo jak można oddać swoje książki i tamten sprzęt będzie wypożyczany na nowo dla innych ludzi. Ten sprzęt może być naprawiony, trochę podrasowany, trochę poprawiony, <laughs> żeby spełniał swoje funkcje i w ten sposób ten cały sprzęt tam się znajduje. To nie jest sprzęt kupowany gdzieś tam, wiecie, w jakichś magazynach albo ktoś tam sprzeda i zrobi interesy i wyprodukuje nowe rzeczy. Nie, tutaj chodzi o to, żeby wszystko trafiało z takiego do obiegu jeszcze raz. Czyli jest to dobre dla planety, dobre <laughs> dla tych ludzi, którzy się pozbywają rzeczy, których już nie korzystają. No i dobre dla nas, którzy potrzebują pewnych rzeczy, bo na przykład przyjeżdżasz sobie do Szwecji, przeprowadzasz się, jesteś tu nowa albo nowy. No i nagle patrzysz, że kurczę, to jest lodowisko, tu można na lodzie jeździć przez kilka miesięcy w roku. I po prostu jest lodowisko na zatoce w mieście. No i tam można jeździć. No ale ja nie mam łyżw. Nie jeździłam przez 15 lat. Nie wiem, czy umiem, czy lubię, czy będę miała czas. Mam iść i kupić nowe? No może nie wiem, nie mam kasy albo nie mam ochoty. No to co? Idziesz do Fritidsbanken i wypożyczasz sobie łyżwy i testujesz. Aha, i myślisz sobie potem, aha, rzeczywiście, nie wiem, to łyżwy to jest super sprawa, ja chcę mieć jednak swoje, bo chcę jeździć codziennie na łyżwach, kupuję swoje, nie? Spoko. Albo stwierdzasz, nie no kurczę, frajdę to ja miałam 15 lat temu, ale teraz łyżwy to nie dla mnie. Też spoko, wypożyczasz ten sprzęt za darmo, oddajesz go, a potem wypożycza go inna osoba. Cudo. Dla mnie to jest cudo. Możesz się zapytać, no okej, ale co jeśli ten sprzęt zepsuję, na przykład wezmę narty i tam coś mi się połamie, albo oderwie, albo cokolwiek się stanie z jakimś tym sprzętem, który ja mam. Ogólnie, no nic się nie stanie. Wypożyczony przez ciebie sprzęt, on już był w tylu rękach i był na tylu wycieczkach i przygodach, że no jak każdy inny sprzęt ma prawo się zepsuć, być, no już, że tak powiem, mieć swoją <laughs> ostatnią wycieczkę. Ale pamiętaj, żeby nie wyrzucać tego sprzętu. Wszystkie rzeczy, które wypożyczyliśmy, trzeba zwrócić, nawet jeśli są one zepsute, porwane, połamane i tak dalej. Może ktoś, kto tam pracuje, uda mu się to naprawić. Jeśli nie, no to nie, ale sprzęt zawsze trzeba oddać. I teraz idziemy od tyłu, więc przechodzimy do punktu numer 2, czyli to, że wypożyczenie nic nie kosztuje, a można sprzęt testować przez 14 dni. No i tak, i to chyba wszystko mówi. Oczywiście użytkowanie jakiegokolwiek sprzętu jest na własne ryzyko. Fritidsbanken nie bierze odpowiedzialności za to, że tam, nie wiem, pójdziesz na łyżwy i złamiesz sobie nogę, nie? Czy tam spadniesz i coś tam. Więc no, jesteśmy dorośli, każdy bierze za siebie odpowiedzialność. Ten okres 14 dni nie można go ogólnie przedłużyć z reguły, ale jeśli zadzwoni się, czy się skontaktuje z pracownikami Fritidsbanken, może będzie taka możliwość, że nie wiem, mają 50 kasków, no i ty wypożyczyłeś jeden z nich, no i oni nie mają pośpiechu, <laughs> żebyś tylko zwracał, więc może tam, nie wiem, może akurat uda ci się mieć ten kask na 2 czy 3 dni dłużej, nie? A propos, jak się jeździ na łyżwach, ma się na główce kask. W Szwecji przynajmniej na to zwraca się uwagę. No i numer 1, każdy może z niego korzystać. Jak to Jak to działa? Podaje się na miejscu numer swój telefonu, adres e-mail, to jest taki kontakt z tobą, żeby móc cię powiadomić, że hej, hej, słuchaj, pojutrze tam czy któregoś tam dnia kończy ci się okres wypożyczenia, takie przypomnienie, nie? No i nie trzeba być obywatelem Szwecji, możesz być turystą, musisz podać jakiś, wtedy podajesz na przykład swój adres e-mail, no i tyle. I nie ma granicy też wieku, każdy może wypożyczyć. Jeśli jednak jest to jakiś sport, taki ryzyka, na przykład slalom, nie? No to wtedy podejrzewam, znaczy tak jest napisane w zasadach, że dziecko nie może takiego sprzętu wypożyczyć samo, musi mieć ze sobą opiekuna, który, że tak powiem, nie wiem, wypożyczy to na siebie, albo wyda taką zgodę, że słuchaj, to jest okej, to jest mój Janek, lat 10, <laughs> chce wypożyczyć snowboard albo slalom, bo na przykład jeździ slalomem, ale chce spróbować snowboard. No i co? No i mama mu nie będzie kupowała, czy tata od razu snowboardu, bo nie wie, czy ten Janek lat 10 polubi, więc może wypożyczyć, spróbować, oddać i wtedy zadecydować, co robimy dalej ze sprzętem. Takie banki, te banko-biblioteki istnieją na terenie całej Szwecji, no i tak ja zawsze tak się śmieję, że im dalej na południe, tym jest więcej cywilizacji, czyli więcej tych banków i więcej różnych innych rzeczy, ale za to mniej natury i na odwrót, nie? Idziesz na północ, to jest coraz mniej cywilizacji, ale coraz więcej dziczy. Ja nadaję z Wysokiego Wybrzeża. Mamy tutaj, dokładnie mówiąc, raz, dwa, cztery Fritidsbanki w Örnsköldsvik, Sollefteå, Härnösand i Sundsvall. No, więc jeśli jesteś na Wysokim Wybrzeżu i zamarzy ci się nurkowanie, chciałam powiedzieć. Może ci się tutaj nurkowanie nie zamarzyć, ale może ci, co ci się tu może zamarzyć? Przyjeżdżasz w zimę, masz narty, ale zobaczyłeś, że kurczę, ludzie chodzą na takich fajnych rakietach śnieżnych, nie? Idą na spacer, idą w las po prostu na tych rakietach i to wygląda tak super i ty też chcesz, ale ich nie masz. No i co wtedy? No przecież nie pojedziesz do sklepu i nie kupisz rakiet śnieżnych za kilkaset koron, <laughs> bo to jest droga zabawa, a raczej mało używana. Znaczy nieczęsto używana, ale wtedy możesz sobie, aha, Alicja mówiła, że jest Fritidsbanken w Örnsköldsvik, to ja sobie tam pojadę i wypożyczę, a co? I spróbuję. No jak już jestem, to kurczę, czemu tego nie spróbować? I uwaga, nawet nie musisz tam jechać. Możesz wejść na stronę internetową i sprawdzić, jaki sprzęt jest aktualnie dostępny, bo to działa, tak jak powiedziałam, jak biblioteka, więc nawet jeśli mają 20 par takich rakiet, może wszystkie są wypożyczone, można wejść na stronę, wybrać lokal czy miasto, jaki cię interesuje i wybrać na przykład jaki sprzęt mniej więcej chcesz sobie wybrać, czy to są narty, czy to są jakieś tam namioty, czy... No, sprzętów jest bardzo dużo, czy jakaś kuchnia gazowa, na przykład taka kuchenka turystyczna. Sprawdzasz sobie w internecie, jest, aha, dobra, jadę, wypożyczam. No i to miał być krótki odcinek. Mam nadzieję, że wyszedł mi krótki Bez zbędnego gadania, no bo to w sumie nie ma nic więcej do gadania. 3 filary, każdy może wypożyczać, jest na terenie całej Szwecji, nic nie kosztuje. No i wszystko jest z drugiej ręki, tak? No i podsumowując, to tak, to jest jeden z moich bardzo fajnych, <laughs> nie wiem, czy tak można mówić o swoich własnych rzeczach, że jest fajny, ale bardzo lubię ten rozdział, bo pokazuje, że można spróbować różnych rzeczy, nie trzeba od razu wszystkiego kupować, nie trzeba mieć góry hajsu, trzeba po prostu mieć otwartą głowę, wiedzieć o kilku rzeczach, zapytać się, zainteresować, wypożyczyć, spróbować, no i korzystać. No i to na tyle. Zapraszam Cię na łosiologia.pl. Zostańmy w kontakcie. Mam nadzieję, że spacerownik ukaże się już niebawem i że będziemy sobie wszyscy hasać z głową po naturze i korzystać z jej dobrodziejstw. Dziękuję. To tyle na dzisiaj. Hej do!